10 lat kopania. Miliony dolarów w złocie.
Patrzcie!
W tym sezonie pokażą, ile są warci. Australijscy poszukiwacze złota. W sobotę od 14:20 na Polsat Viasat Explore.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do 60% na wybrane artykuły do sypialni. Na przykład materac piankowy za 700 zł. Rabat 60%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Bogate wyposażenie i pełen komfort w standardzie. Moc hybrydy, przestrzeń dla 7 osób i spokój w każdej podróży. Chery Tiggo 8 z napędem Chery Super Hybrid. Technologia przyszłości w Twoim zasięgu.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność.
Naszym talenciakiem jest piłka ręczna!
Opłaca się odkrywać młode talenty.
A Lidl wspiera je już od 3 lat.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. A teraz z okazji Dnia Nauczyciela tylko od 13 do 14 października otrzymasz 2 razy więcej talenciaków. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
Lidl, to się opłaca.
Wybierz się z Carrefourem w podróż po smakach Francji i odkrywaj z Carrefourem ponad 1800 produktów jednej z najlepszych kuchni świata. Wśród nich pyszne konfitury Sandalfur, drugi produkt 50% taniej. Kremowe sery Camembert, drugi 50% taniej z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. A dla urody kosmetyki Le Petit Olivier w promocji drugi produkt 50% taniej. Carrefour. Francuskie wyjście na zakupy. Voilà!
Wow! Jak cool! I o wiele więcej waszych ulubieńców kapibar. I Lilo i Stitcha już od 35 zł. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Kiedy zaczęły wypadać mi włosy, próbowałem to zakryć. Nie rozstawałem się z czapką, ale nadal rozstawałem się z włosami, więc sięgnąłem po Loxon Max. Loxon Max to lek numer 1 na męskie wypadanie włosów, który hamuje ten proces i stymuluje ich wzrost. Efekty są widoczne już po 8 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Loxon Max. Działa tak, że czapki z głów.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy w Kauflandzie ćwiartka z polskiego kurczaka z lady lub w opakowaniu XXL tylko 5,99 za kilogram, a kukurydza słodka Dawtona w puszce jedynie 2,49. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Tata. Tata.
Dla profesjonalistów i wszystkich, którzy chcą nimi zostać. Einhell. Jedna bateria do ponad 350 urządzeń.
30 ton, lista, lista, lista przebojów 30 najpopularniejszych i najlepiej sprzedających się w tym tygodniu piosenek w Polsce.
Pamiętasz to? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę z ING.
Jesień? Niech będzie Twoim wybiegiem. Miękkie dzianiny, modne kurtki, ciepłe obuwie. Opłaca się połączyć styl i wygodę w jedno. Od czwartku w Lidlu i na Lidl.pl. Sweter damski z domieszką wełny. Jedynie za 38,99. Kurtka damska. Już za 69,99. A buty zimowe dla niej lub dla niego tylko 69,99.
Lidl. To się opłaca.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Dostać kolejne zlecenie we własnej firmie to
sukces we własnej firmie.
Sukces we własnej firmie cieszy bardziej niż w czyjejś. Dlatego w mBanku ułatwimy Ci założenie i firmy, i konta. A Ty ciesz się własnym sukcesem. mBank.
I've been all around town, bass studying, drown as these sounds come in.
Zalando!
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają. Kamis. Dokładnie taki smak.
Masz szczęście, że to Tucson. Już od 20 lat. Od zawsze intuicyjny w obsłudze. Oferujący nowoczesne technologie. Niezmiennie komfortowy w każdym trybie. Świętuj z nami 30 lat Hyundai w Polsce i zrób sobie prezent na wyprzedaży rocznika.
W tym tygodniu w Lidlu nadal apetycznie, słonecznie i włosko. Półki wypełni szeroka oferta produktów w stylu włoskim. Spróbuj dań, przekąsek, słodyczy i wielu, wielu innych. Bo w Lidlu dalej trwa tydzień w stylu włoskim. I już od poniedziałku salami w stylu włoskim Italiamo już od 6,99. A z kuponem Lidl Plus pomidory w puszce Italiamo. Dwa opakowania plus dwa gratis.
Lidl, to się opłaca.
A, wiesz co, Wandzia, nie żałuj sobie na tych zakupach.
Co ty się nagle taki rozrzutny zrobiłeś?
Ale pan dobrze mówi.
Bo w Żabce jak się wielosztukuje, to się taniej kupuje.
Właśnie, i ty mnie tak właśnie, Tadek, kochasz.
Oj, Wandziu.
Wszystkie parówki drugie za złotówkę. Miksuj dowolnie. Żabka, uwolnij swój czas.
Misja prezent dla nauczyciela. Praliny Merci 16,50 za opakowanie przy zakupie dwóch z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w sprincie do windy? Nie! Po prostu lepiej spała. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia.
Tata. Tata.
Dla profesjonalistów i wszystkich, którzy chcą nimi zostać. Einhell. Jedna bateria do ponad 350 urządzeń.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła nam wybitnie. Oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Pytacie mnie, w jaki sposób tak szybko poradziłam sobie z katarem. Odpowiadam. Odkryłam innowacyjne Acatar Care o potrójnym działaniu. Acatar Care nie tylko błyskawicznie odblokowuje nos, ale także działa przeciwzapalnie, hamując dalszy rozwój objawów. A dodatkowo zawiera kwas hialuronowy, który chroni śluzówkę nosa. Dla mnie najlepsze. Moja rada na katar. Acatar Care. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Samodzielnie zbudował łódź podwodną.
Czy zbrodnia doskonała może być dziełem inżyniera?
Konstruował własne karabiny.
W złej sprawie. W sobotę o 22 na Polsat Viasat Explore.